Siemanko widzowie, w kolejnym odcineczku na tym kanale, jak widzicie, nowy evencik wleciał na złamane serce, idealny. Naprawdę dużo odmiennych rzeczy w porównaniu do każdego eventu walentynkowego. Tutaj mamy 25-dniowy event Broken Hearts Club. Wygląda to naprawdę przyzwoicie. Widzowie, pragnę wam przypomnieć, bo ten filmik wleci o 18, że o godzinie 21 dzisiaj bardzo możliwe, że rozdamy darmową kosę, więc wbić na mojego live'a na głównym kanale Sznycelinio przez 2 na końcu, 41 tysięcy subskrypcji. Kosa zostanie rozdana, można powiedzieć, że bez zbędnych zapowiedzi, bo zazwyczaj były zapowiedzi robione, nie wiem, gdzieś z miesiąc wcześniej, a dzisiaj robimy z dnia na dzień. Rozdamy ją tylko i wyłącznie wtedy, gdy będzie 300 osób, jest naprawdę duża na to szansa, więc wbij na YouTube'a, żeby nam pomóc. No i cóż, dzisiaj testujemy oczywiście ten evencik, zobaczymy, jak on wypali. I zaczynamy. Ukrytą skrzeczkę dzisiaj nie będziemy nic z tym robić. Jutro sobie to myślę, że przetestujemy. No i cóż, 25 ziko leci pierwsze, sprawdźmy. Znaczy, nie, czekajcie. Cofamy. Na początku zwykły tryb. I przetestujemy, wybierzemy, która jest najlepsza. Dobra. Po 5 prób myślę, że na każdą. Będzie idealnie. 4, 5, dobra. Tylko i wyłącznie... Nie, w sumie ani razu nie poleciał profit. No słabo, dobra. Teraz 5 rzutów powolnych. Zobaczymy, ile to zajmie. W ogóle filmik się mi nagrywa? Nagrywa, bo ja też jestem w CS-ie. Zobaczę tutaj, czy z głosem, bo przed chwilą nagrywałem normalnie na Homerka i się nie nagrało. Więc tutaj mam nadzieję, że wszystko jest. Dobra, jest, lecimy. Zobaczymy, czy dzisiaj się coś uda ciekawego wygrać. Bo widzicie, w tej najtańszej skrzynce do trafienia zajebisty bayonet Slaughter oraz zarąbiste rękawiczki. Więc fajnie było coś trafić. Trzeci rzut w tym momencie leci. Nie, trzeba będzie przyspieszyć, bo nie zdążymy tak to przetestować wszystkiego. A nie wiem, czy w dzisiejszym odcinku będziemy robić case battle. Zobaczymy jeszcze, prawdopodobnie tak. Więc trzeba przyspieszyć. I ostatnie dwa rzuty. No jak na razie skrzyneczka tylko i wyłącznie raz oddała na buście. Zobaczymy, co będzie na Jesterze. O kurna, to trochę sporo kosztuje, no ale trzeba spróbować. Kto nie ryzykuje, szampana nie pije. Trzy próby. Pierwszy strzał Desert Eagle Code Red. Jak będzie Factory New, nie wygląda na takiego, to będzie dobrze. No i niestety nie ma. Druga próba. Nie mamy dużego balansu, przypomnę, więc przydałoby się za trzecią coś trafić, bo teraz w drugiej również nic nie ma. Nawet taki scout będzie dobry Factory New. No zobaczmy. Bo będzie tak to ciężko dalej kręcić materiał, jeśli nic nie siądzie. Cold Blooded jedynie wpada, ale ty tak nic tam niestety nie daje, więc Heartbroken Case niestety łamie nam serce. Zobaczmy Cold Silence skrzyneczkę. Tryb oczywiście zwykły, na speedzie 17 ziko. Tu bardzo ładne kosy są do zdobycia, w sumie jedna i bardzo fajna M4. To do tego myślę, żeby naprawdę ciekawie się działo, takie połączenie. Dobra, tutaj za trzecim razem profit, za czwartym razem w plecy i za piątym razem w plecy. Jak na razie nie za dobrze to wygląda. Zobaczmy tryb boost.
Mimo że fioletowe emeczki to i tak nic nam nie dają. Tutaj Glock Mozaika i Ghost Crusader i tu naprawdę zajebisty profit, czterokrotny, to mi się podoba. Teraz dwa razy pod rząd i ostatnia próba. No było blisko, bo myślałem, że poleci fioletowy skin, będzie coś dobrego z tego. No ale dobra. No tutaj raz to klikniemy, bo bardzo możliwe, że teraz przedupcymy, jak nic nie wpadnie. Ale zobaczmy. Jest Icarus Fell, jest zajebiście. Mamy to, więc możemy jeszcze dwie próby zrobić. Albo na Case Battle może to zostawimy. Myślę, że to będzie dobry ruch. Burnout Case. Nie przerwałem czasem nagrania tym przyciskiem teraz? Nie, dobra. 63 ziko leci. Dostajemy Stymphaliana. No niestety i tak w plecy. Drugi rzut. Gloczek. Palnik Bunsena. Zapomniany skin przez każdego, ale naprawdę nadal ładny mimo wszystko. A na razie tutaj, patrząc na profity, no nie jest za dobrze. I ostatnia próba. Ten gucik wygląda naprawdę przecudnie, więc fajnie było go trafić, może go tak to rozdamy. Zobaczmy tryb boost w tym momencie. Pierwszy strzał i od razu profit dzięki Skarowi, Cardiac. W ogóle dawno nie widziałem, że ktoś grał Skarem i dobrze, bo mnie to tak wkurwia, jak ktoś grał to szmatą. To naprawdę jest brak szacunku do własnej osoby, nie? No chyba że gracie na jakiegoś odjeba albo kogoś. Albo dobra, w sumie nie będę mówić, z jakiego kraju, bo może mi to YouTube utnie, a wolę nie, patrząc, jak ostatnio idzie naprawdę z zasięgami. Ta skrzyneczka naprawdę mnie zadziwia. I aktualnie jest według mnie najlepsza na booście, nie? Ten Burnout Case. Na Jesterze raz spróbujemy oczywiście. Jest MK Płomień Chantico, jedyne to dobre, ale tak to dupa. Na szczęście field test, właśnie nie na szczęście, bo na szczęście to byłaby wpadł Factory New i wtedy byśmy mieli zwrotkę. No dobra, lecimy na Betrayal Case. O mój Boże, ale piękny nożyk, widzicie to? Black Pearl. Black Pearl, piękny talonik. No ale dobra, my na razie tego nie otwieramy. Więc musimy się skupić na tym. Zobaczymy, czy nam w ogóle balansu starczy. Jak na razie trzy razy w plecy, ale jakoś nie za dużo. Teraz proficik. I teraz, no można powiedzieć, że na zero. Zobaczmy tryb boost, też 5 razy. 480, 500, 200, przepraszam, nie 500, 200, 150, 150 chyba i 130. No niestety słabo. Zobaczmy tryb ostatni, czyli znaczy skrzyneczkę ostatnią, czyli Obsession. Jest AWP Meduza, jest Kałaszek X-Ray, jest Emeczka, jest 5-7. No jest naprawdę wszystko, co byśmy chcieli. Jest nawet Doppler Ruby i Doppler Sapphire. Więc najmocniejsza skrzynka, let's fucking go. 5 prób, za pierwszym razem mamy kosę albo rękawice. Uwaga. I jest Bowie Knife Black Laminate. Jest duża szansa, że dzisiaj właśnie takiego Bowiego rozdamy na live streamie o godzinie 21, więc bądź, widzu, ze mną, a my lecimy dalej. Trzecia próba, nic. Czwarta, nic i piąta, niestety też nic. A nie, tutaj USP, nie zwróciłem na niego uwagi. No i tryb boost. Dwa razy aktualnie możemy tylko kliknąć, więc fajnie było, jakby coś poleciało. Nie ma. I niestety nie ma, więc case battle musimy zrobić, sprzedając niestety którego z tych butterfly. Zastanawiam się którego i chyba zrobię to z tym butterflyem lorem. Jest tańszy, a tego nie chcę ryzykować. No i cóż, przejdziemy do ostatniej bitwy dzisiaj. Trzech graczy, zwykły tryb.
Oczywiście skrzynki na Jesterze. Czy ten filmik mi się nagrał? Bo ja cały czas wolę to się upewnić, zamiast skończyć odcineczek. Raz, dwa, trzy, cztery sztuki tego. Kolejna skrzyneczka to było raz, dwa, trzy tego. Dwie te. I jedną, nie czekajcie, jedną Betrayal. I innej opcji nie mam, droższe niestety nie jestem w stanie tutaj wrzucić tej za 2300, bo nie stać nas nawet. Ale jeszcze przed tym, widzowie, w komentarzu proszę napisać, ile macie punktów Premier Pro w nowym sezonie, czy już wbiliście. Jeśli nie wbiliście, to napiszcie, ile macie już wygranych meczy. No i jeśli nie wbiliście, to zapraszam dzisiaj na live streama, bo na pewno sobie zagramy. Potrzebuję czterech osób i będzie naprawdę przyjemnie. Standardowy tryb, prywatna, albo mogę w sumie dać publiczną, bo może ktoś by dołączył. Zobaczmy, jak tu z case battle'kami. Widzę, że nie ma jakiejś mocniejszej. Tu jest za stówkę fajna jakaś. <gasps> Sorry. Dobra. Nie będę owijał w bawełnę. Jak ma to siąść, to niech siądzie. Adrian, Alex, zaryzykowaliśmy naprawdę sporo. Co jest? I miejmy nadzieję, że się uda. Proszę, kurwa mać, proszę. Czekajcie, z głosem się to nagrywa, bo już teraz tak jestem, kurwa, przewrażliwiony na ostatnim tle tych nagrywania filmów, że... O mój Boże, dobra, rękawiczki, nie jest jeszcze źle, myślałem, że to jest droższe o wiele, więc jest na luzie nadzieja na odbicie się. Tym bardziej, że są naprawdę mocne skrzynki po tej, co się teraz skończy. No i dobra, zaczynajmy. Piękny profit. Może MK Icarus Fell? Nie ma, jest bajonecik na środku i to niestety odsuwa nas od wygranej na ten moment. No i jeszcze kolejne rękawiczki. Coraz gorzej to wygląda. Czy my, widzowie, coś zdobędziemy? Fajnie by było. Jest bajonet, jest leciutki, można powiedzieć, że comeback. No i trzy skrzynki do końca. Betrayal Case. Czy ona mi coś da? O kurwa. Icarus Fell, nie zwróciłem na to uwagi. Jeszcze UMP Blaze. No i teraz, uwaga, czy my tu coś zdobędziemy? Proszę. Mamy to! O kurwa! O cię chuj! O cię chuju, złoty. Talon Knife Doppler Black Pearl. No i dziękuję. To też sobie zalokujemy. Reszta leci na wyjebanie. No i jest pięknie. Jest kurwa pięknie w tym ekwipunku. No zobaczcie, jak to wygląda. A my na sam koniec otworzymy sobie jeszcze tą skrzyneczkę. Wy, widzowie, pamiętajcie, że na moim Discordzie w zakładce aktywne konkursy macie szansę otrzymać właśnie podobne nagrody w postaci prezentów. Przykładowo to jest Butterfly Knife Ultraviolet, Talon Knife Marble Fade, Karambit Slaughter, Karambit Boreal Forest i jeszcze inne skiny o naprawdę ciekawej wartości, więc wbijcie sobie to, obczajcie, a my spróbujmy na sam koniec pojedynczo dwa razy tą skrzynkę kliknąć. Może jeszcze coś się wydarzy. Jest Hyperbestia, więc jest zwrot. Może być nawet profit, zależy od stanu.
Kurwa, no jakbym miał takiego 5-7 Hyper Bestie, który kosztował kiedyś stówę. Wystarczyło mieć 10 sztuk takich 5-7'ów, czyli wydać 1000 zł i byście mieli w tym momencie 30 koła. No ja pierdolę, chociaż nie wiem, 5-7 Hyper Bestia Factory New to trochę był pewnie droższy. To trochę przedobrzyłem jednak z tym, no ale dobra. Kolejny rzut, Smoking Kills niestety, ale dam jeszcze dwie szanse. Dobra. Do trzech razy sztuka, proszę przeleć! Proszę, niech coś się tu wydarzy. Proszę! No i chuj! I znowu to jest znak, widzowie, to jest znak, że dzisiaj taką kosę bardzo możliwe, że dla was rozdamy. Mam ją w ekwipunku. W sumie wam od razu zaprezentuję, żeby nie było, że jej nie mam. Mam takową kosę. I jeśli będzie 300 osób, to dzisiaj ją rozdamy. Co wy na to? Myślę, że wy na to jak na lato, więc wbijajcie na kanał Sznycelinio przez 2 na końcu o godzinie 21. Pozdro!